Dobry wieczór Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur, a właściwie w podcyklu Nummi Loquuntur Libri Legantur. Monety mówią, książki należy czytać. Dlaczego książka? Dlaczego nie kontynuacja wątku pocztu cesarzy? Otóż po pierwsze sprzyja temu aura. Późna jesień, krótki dzień sprzyja temu, żeby sięgnąć po przyjemną lekturę. A także moje zajęcia z pierwszym rokiem filologii klasycznej, gdzie mówię o literaturze okresu archaicznego w historii Rzymu. I tutaj najważniejszymi zabytkami tych czasów są komedie. Komedie, które zachowały się autorstwa Plauta oraz autorstwa Terencjusza. I takim ważnym w historii recepcji tekstów Terencjusza wydaniem jest wydanie opracowane przez Madame Dacier. Jest to przekład prozatorski tekstu pierwotnie w oryginale łacińskim. Tutaj zresztą mamy wydanie dwujęzyczne, możemy porównać nawet sam układ, a zatem mamy tutaj przekład prozatorski, przystępny, napisany francuszczyzną, która była dość wysoko oceniana. Ale właśnie, kiedy? To jest istotne. Mamy tutaj wydanie akurat już pośmiertne z 1747 roku, wydanie amsterdamskie. Ten Amsterdam będzie tutaj dość istotny, ale o tym za chwilę. Natomiast najpierw parę słów o Anne Lefèvre Dacier, która urodziła się około roku 1651, chociaż niekiedy podawany jest też rok 1645, zmarła w roku 1720 i była po Annie Marii van Schurman najbardziej znaną uczoną niewiastą wieku XVII. No, Anna Maria van Schurman jest starsza o dwa pokolenia od Anne Dacier, a zatem jej było jeszcze może trudniej. Natomiast tutaj mamy do czynienia z autorką, która Miała pewne jak najbardziej życie rodzinne, poślubiła w 1662 roku, no i tutaj bardziej wskazana byłaby ta wcześniejsza data, czyli 1645 data urodzin Jeana Lesinera. A mieli syna, natomiast przede wszystkim związana była z ojcem, który zapewnił jej znakomitą edukację. A to André Dacier, który sam był tłumaczem i znakomitym filologiem klasycznym. I to właśnie koneksje ojca, a konkretnie po jego śmierci w 1672 roku jego przyjaciela Pierre'a Daniela Huet, sprawiły, że młoda filolożka znalazła dostęp do prestiżowego ówczesnego wydawnictwa dla Delfina, czyli Ad Usum Delphini, do serii tekstów, które miały być podręcznikami, miały stanowić część biblioteki następcy tronu, czyli wówczas następcy Ludwika XIV. Dacier zaczęła od przekładu, jeśli chodzi o teksty łacińskie, Florusa, później Diktysa Kreteńczyka, zatem tutaj krąg trojański był w obrębie jej zainteresowań, następnie Sextusa Aureliusa Victora, Eutropiusza, a zatem brewiarzystów późno rzymskich. W 1681 roku pojawiła się jej prozatorska translacja Anakreonta i Safony, a następnie mamy właśnie wydania Plauta, Amfitriona, Epidikusa, Rudens to 1683, następnie Plutosa i Chmury Arystofanesa, no i wreszcie Terencjusz, który po raz pierwszy pojawił się w druku w 1688 roku, natomiast już jako dojrzała filolożka w 1699 wydała prozą Iliadę. A zatem mamy tutaj do czynienia z postacią ważną dla recepcji wielu twórców, no zwłaszcza przełomowy był ten pełny przekład Iliady, ale i Terencjusz cieszył się zainteresowaniem, o czym świadczy to właśnie wydanie, które ukazało się długo już po śmierci Dacier.
Ale jaki to ma związek z numizmatyką? Otóż jak najbardziej w tekstach komedii pojawiają się różne nominały, różne sumy. Widzimy tutaj, że tekstowi oryginalnemu towarzyszy także komentarz. Jest to naprawdę zacna robota filologiczna, ale chciałbym skupić się tutaj na tej rycinie, na tym miedziorycie, który otwiera nasz tekst. A zatem przybliżmy sobie ów miedzioryt. I tutaj także mamy do czynienia z dziełem znanego artysty, mianowicie Bernarda Picarda. Picard był synem również znakomitego rytownika paryskiego Etienne'a Picarda. Urodził się w 1673 roku, natomiast w roku 1712 poślubił Annę Vincent i przeniósł się do Haarlemu w Niderlandach. I tutaj mamy oczywiście wydanie niderlandzkie, wydanie amsterdamskie i widzimy tutaj także informację o tym, że to właśnie nasz Picard to zrobił. Nawet podany jest rok 1716, a zatem jak najbardziej z owego okresu amsterdamskiego. Amsterdam w czasach Picarda, w czasach no, też Anne Dacier, która, przypomnijmy, umiera w roku 1720, jest ośrodkiem, w którym drukuje się cały szereg ważnych tekstów, także numizmatycznych. Jeśli odłożymy na moment naszą książkę i sięgniemy po inne dzieła, zobaczymy, że to właśnie w Amsterdamie wydaje swój Thesaurus Numismatum Antiquorum Jacques Oisel, czy Oiselius, urodzony zresztą w Gdańsku, profesor z Uniwersytetu w Groningen. Ale oczywiście mamy także cały szereg wydań najważniejszych numizmatyków, jak chociażby Foy Vaillanta, obok wydań paryskich, obok wydań włoskich mamy także te amsterdamskie. Wiele z nich oczywiście, czy właściwie, przepraszam, wszystkie uwzględnia w swojej bibliografii książek numizmatycznych XVII wieku Christian de Kessel.
Tutaj duże książki i dość delikatny statyw sprawiają, że doszło do pewnej dekompozycji kadru. A sięgnijmy po inny tom, inny ważny numizmatyk, mianowicie Charpatin. Tutaj widzimy także odnotowane przez de Kessela wydania amsterdamskie, jego kluczowych dzieł, oczywiście obok paryskich, obok londyńskich i szeregu, szeregu innych. Ale odłóżmy na bok de Kessela i przyjrzyjmy się dokładnie owej rycinie Picarda. Jaki ona ma związek z numizmatyką i co przede wszystkim przedstawia? Co przedstawia, mamy opisane poniżej, czyli mamy oto Terencjusza, którego prezentuje Romie Talia, a zatem muza opiekująca się komedią, a Republika Rzymska wręcza la liberté, czyli ofiarowuje wolność w zamian za owe dzieła, ponieważ Terencjusz Afer urodził się w Afryce, trafił do niewoli, właśnie jako niewolnik trafił do Rzymu, tu został wyzwolony i działał jako komediopisarz. Dane z życia Terencjusza nie są pewne, natomiast opiera się ta rycina na jego późniejszej biografii, według której właśnie był owym jeńcem i to jego talent utorował mu drogę do wolności, a zatem widzimy tutaj tę swoistą wymianę Pileus, czyli czapka wolności za książkę. To, że jest to Roma, nie mamy wątpliwości, ponieważ dodatkowym atrybutem jej jest leżąca u stóp wilczyca z małym Remusem i Romulusem, czego akurat tutaj w opisie pod ryciną nie mamy, ale mamy również Apollona, który z kolei ofiarowuje mu les couronnées de laurier, wieniec laurowy za zasługi dla literatury, dla komedii. I jeszcze mamy dziecko, które gra, jak tutaj widzimy, du flûte, na podwójnym flecie. Ten podwójny flet to oczywiście aulos, muzyka na aulosie adekwatna do komedii, a zatem to jest całkiem słuszny wybór. I w tle widzimy Rzym z jego zabytkami już znanymi wówczas doskonale. No tutaj chociażby Mamy kształt, który może być taką bardziej strzelistą wersją piramidy Cestiusza, może być także jednym z obelisków rzymskich. No oczywiście tutaj gdzieś mamy konstrukcję, która przypomina nam bardziej Koloseum, czy ewentualnie Teatr Marcellusa, zatem konstrukcje już późniejsze niż w czasach Terencjusza, ale zasadniczo mamy kompozycję, która całkiem sporo czerpie z ówczesnych tekstów o monetach i z właściwą ikonografią dla tychże tekstów. Bo spójrzmy oto na ową Romę, personifikację Rzymu. Tutaj muszę zaznaczyć, że we wcześniejszych wydaniach mamy także odwrócony wariant owej ryciny, w którym Roma siedzi po drugiej stronie i zwrócona jest nie w lewo, lecz w prawo. Jeśli ten układ był pierwotny, mamy tutaj wyraźne nawiązanie do denara bitego anonimowo w latach 115-114 przed naszą erą. W katalogu Crawforda jest to numer 287 na 1. To jest rewers, gdzie widzimy właśnie siedzącą Romę. Widzimy także wilczycę z Remusem i Romulusem. No i tutaj jeszcze ładny wizerunek samej głowy Romy, owej personifikacji Rzymu. Hełm się nieco różni, większy pióropusz, ale to wszystko mieści się w pewnej konwencji rozpowszechnionej w tym czasie. Ale siedząca Roma, w dodatku mająca dwa atrybuty, nie tylko owo długie berło, ale także trzymająca coś w drugiej dłoni, to motyw bardzo popularny w okresie cesarstwa. I tutaj spójrzmy, no chociażby mamy taką Romę na asie upamiętniającym Septymiusza Sewera jako Restitutor Urbis, jako odnowiciela miasta. W Roma Imperial Coinage numer 825a. I Roma trzyma tutaj Wiktoriolę. To motyw częsty, a zatem jeśli sięgniemy do czasów nieco późniejszych, no chociażby jako symbol wiecznotrwałego Rzymu, Romae Aeternae w wymowie restytuowanej, Romae Aeterne w erasmiańskiej, mamy na rewersie chociażby tego Antoniniana Gordiana III, numer 70 w Roman Imperial Coinage. Mamy oczywiście powtórzony ten motyw na wielu późniejszych także monetach. Tutaj widzimy Antoninian z kolei Bity przez Filipa Araba. Przypomnijmy, Gordian panował w latach 238-244. Filip był jego bezpośrednim następcą w latach 244-249. I oczywiście ten motyw pojawia się także później, pojawiałby się wcześniej, natomiast zwróćmy jeszcze uwagę na inspirację owej wilczycy. Otóż pojawia się ona też wcześniej niż otwierający dzisiaj prezentację monet denar z lat 115-114, bo oto w 137 roku przed naszą erą mamy taki oto rewers na denarze Sextusa Pompejusza w katalogu Crawforda numer 235 na 1 na awersie. Także widzimy Romę, głowę Romy i jakimś elementem inspiracji mogły także być publikacje chociażby wspomnianego tutaj Charlesa Patena, opisujące monety prowincjonalne średniej wielkości brązy. I tutaj za przykład może posłużyć znakomity rewers na rewers monety wybitej w Aleksandrii Troas, w Troadzie między 251 a 260 rokiem z Tyche owego miasta na awersie i właśnie, ponieważ była to kolonia rzymska z wilczycą karmiącą Romulusa i Remusa na rewersie. Ale czy inne obecne tutaj postaci mają swój pierwowzór na monetach? Oczywiście nie sam Terencjusz. Wśród poetów, którzy doczekali się swoich wizerunków na monetach, mamy oczywiście Homera, mamy także hellenistycznego już poetę Aratosa na monetach z Soloi. Natomiast nie mamy nigdzie Terencjusza, ale mamy jak najbardziej Apollona, czy też Apollina w odmianie łacińskiej. I tutaj właśnie ten motyw Apollina trzymającego lirę i wieniec znajdujemy na monecie Antoninusa Piusa. Konkretnie prezentuję Państwu denar w Roman Imperial Coinage pod numerem 63b Apollini Augusto, czyli dostojnemu Apollinowi albo też Apollinowi Augusta.
Augustowskiemu. I tutaj oczywiście awers z wizerunkiem cesarza. Poza tym mamy tutaj talię. Talię, która, a jak widzimy, trzyma maskę. I chociaż mógłbym Państwu pokazać monety z innymi, takimi jak o, tutaj mamy Melpomenę, czy tutaj mamy Clio na monetach Pomponiusza Muzy, które wybite były według Crawforda w 66 roku przed naszą erą, a według Herscha i Walkera w roku 56. Ale akurat monetę z talią muszę Państwu pokazać na jedynie zdjęciu. Mianowicie w jednym z katalogów domu aukcyjnego Koenkera widzimy też talię trzymającą właśnie maskę. A jeśli mamy sięgnąć do literatury z epoki, to Flavien i jego dzieło Familiarum Romanorum Numismata, gdzie tutaj także widzimy talię z ową maską. A zatem mamy podobną ikonografię odnotowaną i na rycinach, i znaną z wielu kolekcji owych czasów. Ale spójrzmy dalej, czyli mamy już Romę, mamy już Apollona, mamy Talię, a co z owym chłopcem grającym na aulosie? Otóż jak najbardziej mamy taką ikonografię w Apamei. Proszę zwrócić uwagę, jest to postać identyfikowana z Marsjaszem, grająca właśnie na aulosie, ale ten Marsjasz często ma proporcje właśnie dziecka, chłopca. Nie jest to dorosły mężczyzna. I to akurat moneta jeszcze hellenistyczna, datowana na lata 133-48 przed naszą erą, a tutaj rewers monety wybitej w Apamei przez Marka Vetiusa Nigra dla Nerona. Młody wizerunek Nerona widzimy na awersie, ale interesuje nas tutaj przede wszystkim ów Marsjasz grający na aulosie, tak jak ten chłopiec Na rycinie Picarda. No i wreszcie książka. Książka w formie kodeksu na monetach antycznych nie pojawia się. Jeśli już mamy zwoje, które tutaj widzimy na monecie z Clio na rewersie, natomiast na rewersie mamy głowę Apollina i właśnie zwój papirusowy. Natomiast pojawia się ten przedmiot, symbol wolności, czyli Clipeus. Nie, przepraszam, czyli Pileus. Czyli Pileus i Pilei mamy jak najbardziej w mennictwie, no, chociażby teraz cesarz rozpropagowany przez Ridleya Scotta w drugim Gladiatorze odwoływał się też do wolności. Tutaj mamy monetę z XVI roku od obwołania go Augustem z czasów już samodzielnych rządów, właśnie Libertas z Pileus w ręku. No ale oczywiście był to motyw, z którego chętnie korzystał także Galba po obaleniu Nerona, więc tutaj mamy Libertas Publica i właśnie Libertas trzyma Pileus w dłoni. Czy Elagabal, też tutaj mamy Libertas Augusti z kolei, też jak najbardziej z Pileus w dłoni. A zatem widzimy, że rycina Picarda, chociaż pozornie zupełnie niezwiązana z numizmatyką, przetwarza motywy ikonograficzne, które niegdyś jeszcze w wieku XV czy XVI były brane wprost z monet. W czasach Picarda oczywiście one już były dobrze zakorzenione w tradycji i malarskiej, i w tradycji grafiki książkowej. Natomiast nie można wykluczyć, że Picard także na ilustracji monetarnej się wzorował, bo Amsterdam w jego czasach, no i też Paryż, z którego pochodził, to miejsca, gdzie środowisko numizmatyczne było bardzo liczne i też wpływowe. Dziękuję Państwu za uwagę. To tyle na dzisiaj o tej niewielkiej, ale fascynującej rycinie do nie mniej fascynującego wydania i przekładu komedii Terencjusza w opracowaniu Madame Dacier. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach cyklu Nummi Loquuntur.